Eu, como astronauta, visitei planetas, transpus os limites do céu multicor.
Ludzie się od nas odwrócą, firma padnie. Dopóki ona tu jest, to nam nie da spokoju.
Ile razy to robiłaś? Z iloma mężczyznami?
Ten temat, czyli współczesne niewolnictwo, w przypadku tego filmu jest tylko pewnego rodzaju pretekstem, tłem do powiedzenia o czymś, co jest dla mnie bardziej bolesnym tematem, że ludzie tracą orientację, jeżeli chodzi o umiejętność rozróżnienia między tym, co jest fałszem i co jest prawdą. Na festiwalu Kina Kobiecego pod Paryżem w Créteil ten film otrzymał nagrodę publiczności i to z dużą przewagą głosów. Więc to było takie potwierdzenie fantastyczne, że ten film trafia do ludzi nawet no, daleko od naszego kraju.
Masz ochotę trochę polizać? Sam sobie nie poradzę.
Mateusz i Marita mają sedosa.
Nie. Pan Bóg wie, co robi.
Ale ona może o Matim nie zapomnieć i co wtedy?
Wiesz, co o nas mówią?
Wiem.
Postać trzeba pokochać i ja po prostu pokochałam Maritę i uwierzyłam, że ktoś taki mógłby istnieć. Myślę, że wiele takich kobiet żyło, dlatego starałam się chociaż jedno z tych żyć odtworzyć. Tak się w sumie staram podchodzić zawsze do postaci. Myślę, że miłość to jest to słowo.
איזה שיר?
איזה שיר?
Je ne veux pas travailler, je ne...
Je suis arrivé en France pour fuir Israël, fuir cet état méchant, abominable Dieu, lamentable, répugnant, détestable, abruti, étriqué, bas d'esprit, bas de cœur.
Aucun pays n'est tout ça à la fois. Choisis.